Cieszą się Polacy. Cieszą się Polacy.
Cześć, to ja, czyli MAEXE. W tym odcinku poradników, bo już tu nie było, pokażę wam, jak zrobić drzwi na kod prosty w użyciu. Jak takie coś zrobić. Mam kolor dla was i ustawiam je kolejno. Może być ośmiokodowy, jak chcecie, gdzie indziej, no ta. Dobrze. E, tutaj po, ostatnim etapem jest ustawienie dźwigni i położenie tutaj czerwonych pochodni. To wszystko mamy zrobione. Następną czynnością będzie wpisanie kodu. U mnie będzie to po prostu kod taki. Następną czynnością jest usunięcie tych, co się nie palą, tak, i wstawienie nich klocek. Teraz tak, e, zapomnieliśmy o czerwonym proszku. W ogóle zapomnieliśmy, więc sobie trochę nazbieramy. Dobra. Czerwony proszek siedemnaście chyba wystarczy. Damy sobie dzień i robimy w ten sposób. I teraz coś. Dobra. Wstawiam to nasze dwa drzwi. Nie jest otworzone. I teraz musimy pisać nasz kod. O ja zły kod podałem. Pisać ten kod tak. Tak, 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 tak. Czyli jak to, to miało być? Aha. Ten, ten. Ten.
Ten opuszczony. I drzwi się otworzą. I właśnie, dlaczego otworzyły się tylko jedne drzwi? Bo jest tylko do jednej doprowadzany prąd. Żeby otworzyło się również drugie, musimy się prostym sposobem przełączyć. O, troszkę nazbieramy czerwonego proszku. A? Łatwym sposobem przełączyć to do pochodni. Więc możemy to sobie zakryć.
Coś nie działa, wiesz.
Teraz i teraz tutaj sobie zakryć. Coś. Podaję design biało-czerwony, czyli taki jak zrobiłem ja. Tak będzie po prostu ładnie wyglądało.
Bo na euro.
Bo na euro. O, czerwono-biali. <laughs> Dobra. To tak to będzie wszystko wyglądać. Cześć.